Dzień dobry Państwa. Jestem między kawą a moją prezentacją, więc postaram się jak najszybciej, mimo że czas już kawy jest, ale zapraszam. O eIDASie drugim, może nie od strony tego, czy wolimy dyktat przeglądarek, czy wolimy dyktat przepisów prawnych w Unii Europejskiej. Jakiś dyktat zawsze nami rządzi na końcu. Kwalifikowane elektroniczne potwierdzenie atrybutu to jest ten byt, z którym będziemy się coraz częściej spotykali i co on robi dla nas biznesowo, bo widzimy to poprzez pryzmat dokumentów mobilnych w naszym dowodzie osobistym, elektronicznym, czyli mObywatelu, ale spójrzmy na to, po co te tak naprawdę elektroniczne potwierdzenia atrybutów. Najpierw takie odniesienie się do pewnej przestrzeni, która cały czas funkcjonuje w świecie, bo no, papier jest papierem. No i spójrzmy, większość rzeczy, większość zaświadczeń, większość naszego funkcjonowania powstaje w świecie elektronicznym. Są dokumenty i systemy zaświadczeń tworzone w świecie elektronicznym, po czym są drukowane, przetwarzane i przechowywane przez nas papierowo, żeby jak je chcemy użyć, trafiły znowu poprzez jakieś skanowania do systemów elektronicznych, bo w znacznym stopniu chociażby ta administracja, systemy zaświadczeń różnego rodzaju się zelektronizowały. Wobec czego, żeby spełnić różne potrzeby związane z potrzebami chociażby użytkownika, no, wrzuca się to w papier. Papier umiemy nie tylko przenosić, rozpoznawać, ale jeszcze mamy od dawien dawna systemy ich przechowywania. No i między innymi jedną z rzeczy, którą eIDAS drugi wprowadza, to jest to, żeby w tym całym systemie, w którym dzisiaj cały czas jeszcze w kontekście tych zaświadczeń, potwierdzeń różnych myślimy o tym, że ten papier jest podstawą, wprowadzić jednolite uznanie prawne dla tego w całej Unii Europejskiej, jednolity mechanizm formatów, żeby wszyscy mogli tak samo to rozpoznawać, żebyśmy mieli gdzie to przechowywać. No bo to, że nam wydadzą, czy na jakimś portalu urzędu, czy doręczeniami elektronicznymi jakiś dokument, no to każdy się zastanowi, gdzieś to wrzucę w swój komputer i później tego nie mam, nie umiem tego znaleźć. No i na końcu w jaki sposób to udostępniać, przekazywać urzędom, czy wszystkim tym, którzy mieliby to rozpoznawać. Więc kilka rzeczy definicyjnych, żebyśmy mieli jednolity poziom rozumienia. Mówimy o atrybutach, czyli pewnego rodzaju cechach, charakterystykach, uprawnieniach, pozwoleniach związanych zarówno z osobami fizycznymi, jak i osobami prawnymi, jak i obiektami, czyli innymi podmiotami. Tym obiektem może być nasz samochód, nasz dom, pies, czy nawet komputer albo jakiś inny obiekt fizyczny, czy dom. Tak? Jak mówimy o elektronicznych potwierdzeniach atrybutów, czyli mówimy o poświadczeniach, czyli tym, co potwierdzone jest, a które umożliwia potwierdzenie, że te atrybuty są prawdziwe. A w całości tego mamy jeszcze jedną definicję i ona jest dość ważna, no bo każdy atrybut pochodzi skądś, no ktoś jest twórcą tego atrybutu. Są takie atrybuty, które mają źródło pierwotne, no bo państwo powiedziało w swoich przepisach. Numer PESEL, nasze imię i nazwisko, mamy źródła pierwotne, czy to jest rejestr aktu stanu cywilnego, czy rejestr PESEL, czy tego typu rzeczy, jak właśnie dane dotyczące dokumentów tożsamości pochodzące z rejestrów zapisów pierwotnych. Ale mamy inne rejestry, no chociażby informacja o tym, że jesteśmy pracownikami jakiejś firmy, źródłem pierwotnym jest nasz pracodawca, a nie coś innego. Wartość naszych zarobków też pracodawca. To, że uzyskaliśmy jakąś nagrodę, to może być informacja z tego, kto tą nagrodę dał albo dał nam jakieś uprawnienie. Więc mamy różnego rodzaju źródła i pomiędzy tymi źródłami będzie stało właśnie mechanizm elektronicznego poświadczenia atrybutów. Będziemy się spotykali z trzema rodzajami elektronicznych poświadczeń atrybutu. Jedne, takie bardzo podstawowe, tak jak mamy dzisiaj podpis elektroniczny, podstawowy podpis elektroniczny. Będziemy mieli elektroniczne poświadczenia atrybutów wydawane przez organ sektora publicznego, czyli tak jak dzisiaj myślimy o mObywatelu i wydawanych przez COI poświadczeniach, czy przez ministra właściwego do spraw informatyzacji poświadczenia dokumentu mObywatel, poświadczenia prawa jazdy, poświadczenia zarejestrowania samochodu. Będziemy tego typu poświadczenia mieli. eIDAS wprowadza też takie poświadczenia, czyli czy coś, co nie jest kwalifikowane, ale wydane przez sektor publiczny. No i kwalifikowane poświadczenia atrybutów, które no, podobnie jak kwalifikowane podpisy mają za sobą domniemania prawne. Więc myśląc o poświadczeniach atrybutów, mamy cały duży katalog pierwotnych poświadczeń atrybutów, taki katalog pierwotny, który jest niezamknięty, nie jest listą zamkniętą. Mogą to być różnego rodzaju rzeczy wykorzystywane zarówno w procesach administracyjnych, ale także w różnego rodzaju rzeczach biznesowych, bo tak naprawdę założeniem pierwotnym rozporządzenia eIDAS było zawsze reużycie, nie tylko sfokusowanie się na biznesie, nie tylko sfokusowanie się na administracji publicznej, tylko na tym, żebyśmy te same narzędzia mogli korzystać zarówno do sektora w kontakcie z urzędem, ale także je reużywać w administracji. Więc mamy wydawanie elektronicznych poświadczeń atrybutów, które będą wydawane przez różnego rodzaju wystawców tych poświadczeń atrybutów, czyli wystawca, tak jak dzisiaj jest wystawca certyfikatów kwalifikowanych, czy wystawca innego rodzaju certyfikatów, je wydaje, natomiast musi je zweryfikować z autentycznym źródłem, niezależnie czy to jest rządowe źródło, czy to jest inne źródło prywatne, ale musi być pierwotnym źródłem tej informacji w takim wypadku, a nie czymś pośrednim. No i mamy wydawanie elektronicznych potwierdzeń atrybutu i może tego często nie zauważymy. One będą wydawane albo po prostu, albo do portfela. A portfel jest tym, europejski portfel jest nośnikiem, ale nie, rozporządzenie nie nakazuje, żeby jedynym miejscem, do którego potwierdzenia są wydawane, był portfel. Co daje nam portfel? No portfel daje nam to, że będziemy mogli się dzielić tymi potwierdzeniami atrybutów, zarządzać nimi, realizować ich walidację, udostępniać tym wszystkim, którzy o nie nas proszą, czyli innym użytkownikom też portfeli, innym stronom ufającym. Czyli wszędzie tam będziemy mogli za pomocą portfela udostępnić te atrybuty. Co daje udostępnienie atrybutu z portfela? No przede wszystkim to, że można udowodnić, udostępniając z tego portfela, że się posługuje nim właściciel. No bo jeżeli jest atrybut udostępniany spoza portfela, no to nie daje to tej cechy, tak posługuje się nim w tym momencie właściciel albo ten, który jest uprawniony do posługiwania się tym portfelem, znaczy tym atrybutem, tylko to jest jakiś atrybut, coś zaświadczający. No ale czyli możemy mieć dyplom magistra, tak, albo jakichś uprawnień zawodowych, który jest gdzieś zeskładowany, no i to też jest poświadczenie atrybutu, albo ten sam dyplom, którym się posłuży jego właściciel, ta osoba, która jest tam ujawniona, więc będziemy mieli dwie rzeczy w jednym. Nie tylko, że mamy autentyczny dyplom, ale że się nim posługuje właściciel. No i cały model, który funkcjonuje już od dawna w zakresie i normalizacyjnym, i został opisany i zwalidowany jest dość dobrze znany, zarówno funkcjonujący w technologiach blockchain, jak i technologiach PKI, więc jakby to jest, cały ten model jest niezależny od technologii, którą do niego wykorzystamy, a i to będzie wykorzystywał Europejski Portfel Cyfrowej Tożsamości, no między innymi wydając te kwalifikowane poświadczenia atrybutów wydawane przez kwalifikowane podmioty, czyli znowu mamy nowy rodzaj usługi kwalifikowanej znajdującej się na liście, spełniające odpowiednie wymogi załącznika 5 rozporządzenia eIDAS. Nie będę szczegółowo tych rzeczy omawiał, ale znowu mówimy o skutkach prawnych tutaj. Mówimy o skutkach prawnych związanych z rozpoznawaniem poświadczenia atrybutów, niezależnie czy one są kwalifikowane, czy niekwalifikowane. One w szczególności w postępowaniu sądowym będą musiały być rozpoznawane, ale także i skutek prawny i domniemanie sprawne, domniemanie prawne, tak jakby były one wydane w formie papierowej. Osobiście nie lubię tego, że tutaj jest przyrównanie do formy papierowej na poziomie europejskim, bo jakby równamy do czegoś ten. Tutaj to jest sprawa tłumaczenia z oryginału, więc nie odnosimy się do polskich. Tak. Natomiast, żeby do tego doprowadzić, i to jest coś ważnego, co w Polsce nie jest typowym działaniem, ale na poziomie europejskim, dzisiaj o tym już było trochę mówione, żeby doprowadzić do tego, że to będzie funkcjonowało, na poziomie europejskim zrobiono właśnie wielkoskalowe pilotaże, w których uczestniczy kilkaset firm łącznie, realizujących różnego rodzaju przypadki użycia, różnego rodzaju biznesowe podejście do tego i administracyjne, próbując zarówno wykonać takie bardzo podstawowe działania, jak i takie bardziej złożone, które dotyczą nie tylko prostej rzeczy, rejestracja karty SIM, ale całego doświadczenia podróży, wykonania wszystkich czynności, niezależnie od tego, czy się jest jako reprezentant podmiotu, czy nie. A bardzo dużo podmiotów, przede wszystkim wymieniających się informacjami, tworzących modele z różnym doświadczeniem technologicznym i próbujących to zrobić międzynarodowo, między krajami.
W Polsce jest trochę podmiotów uczestniczących w tych wielkoskalowych pilotażach. Obserwatorium.biz uczestniczy w jednym i ta prezentacja jest między innymi tworzona w ramach tego pilotażu. Przykład scenariusza, nad którym pracujemy, jednego z kilkudziesięciu scenariuszy. Przykład akurat podróży i wykorzystania portfela cyfrowej tożsamości w posługiwaniu się środkami transportu. Akurat tutaj mówimy o transporcie promowym. Natomiast to, co jest ważne, bo dzisiaj patrzymy jeszcze na portfel nasz polski i na polskiego mObywatela i mówimy, no to tam składujemy różnego rodzaju potwierdzenia atrybutu, które no, wykorzystujemy, dowód osobisty. Natomiast to doświadczenie dotyczy nie tylko złożenia rządowych poświadczeń atrybutu, ale przede wszystkim wymiany tych poświadczeń atrybutów, w których niektóre są tymczasowe, niektóre są otrzymywane od biznesu, jak bilet, jak potwierdzenie, że ja mam w tym momencie dostęp do posiłku, jak to, że ja wykonałem za coś płatność. To są różnego rodzaju potwierdzenia, które w funkcjonowaniu biznesowym są tworzone i mają usprawnić cały proces dostępu do usług i być realizowane w dość prosty sposób. Kwalifikowane wdrożenie, znaczy wdrożenie tych potwierdzeń atrybutu, tym także kwalifikowanych, dotyczy nas. Zapewne to będzie mObywatel, który docelowo nie tylko będzie udostępniał atrybuty, jak widzimy dzisiaj, ale właśnie przyjmował różne potwierdzenia atrybutów od stron, które są uprawnione. No i ze mną koniec. Dzwonek jest.
I zapraszam.